Myślę, że najpóźniej za jakieś pięć tygodni.
To szybko.
Szybko, nie mamy czasu. Sezon.
No to opowiadaj, Robert, jak tutaj się jeździ po Albanii?
<laughs> Specyficznie mówiąc szczerze. Zapytałem kiedyś swojego znajomego Albańczyka, pytam się, jak to jest, że mówię, oczywiście nie chcę was urazić, ale nie potraficie jeździć. Jak to jest, że u was nie widzę wypadków? A on mi mówi, to bardzo proste, ponieważ mówi, ja wiem, że ja nie umiem jeździć i e,
<laughs> I samochód z drugiej strony też to wie.
dokładnie tak, więc jeden na drugiego po prostu uważa. Wjazd na rondo polega na tym, że kto pierwszy, ten lepszy i tyle.
Robert, jesteśmy teraz w sklepie. Ile na przykład kosztuje tutaj kilogram jabłek?
Od czterdziestu leków do stu dwudziestu, stu pięćdziesięciu leków.
A ziemniaki?
Chyba czterdzieści leków kosztują, z tego co pamiętam. Tak, tutaj jednym z pierwszych zetknięć się właśnie z warzywami, owocami w Albanii, to jest taka historia, jak e, biorę ogórka do ręki i zaczynam go wąchać i zachwycam się tym zapachem, który mi przypomina dzieciństwo i to wszystko, co już jak gdyby u nas się nie wróci. I mój synek tak dziwnie patrzy na mnie i pyta się, tatuś, co ty robisz? Ja mówię, wiesz co, synku, patrz jak pięknie pachnie ten ogórek. A on tak patrzy na mnie i mówi, tatuś, przecież ogórek nie ma zapachu.
O wow.
I to było straszne tak naprawdę.
Niestety, często się zdarza, że w Polsce ogórek smakuje jak papier.
Tu jest ciaskarnia, czyli miejsce, e, gdzie uwielbiamy z dzieciakami, z żoną przebywać, ponieważ są tu bardzo dobre ciastka. Typowe albańskie. Oczywiście uwielbiamy torty. Słuchajcie, za tort e, można zapłacić tam sześćset leków.
Mir,
Szumir. Telewizjon from Polonia.
Jedziemy dalej, tylko tak sobie teraz patrzę, czyli przez ten cały czas, kiedy my siedzieliśmy w kawiarni, te kluczyki tutaj były w stacyjce.
Tak, zgadza się, ale to nie jest problem żaden. Albańczycy, słuchajcie, mają bardzo duże poszanowanie cudzej własności. Tutaj naprawdę nikt ci tego nie dotknie. Tu możesz wszystko zostawiać, po prostu ci nikt nie dotknie.
Robert, opowiadaj, co będziemy teraz jeść i kto tutaj do nas dołączył.
Dołączyła do nas Marina, Ciro oczywiście już znacie. A co będziemy jedli? No oczywiście zupę rybną.
Jest pyszna.
Jesteśmy nad morzem.
Jeszcze